Hejka, hejka, tu Ewelka, mamy dzisiaj wtorek, godzina dziewiąta. Ja zaczynam jeździć, oprócz jazdy mam dwie rzeczy do zrobienia, między innymi idę na lekcję śpiewu, a potem mam korki. Także zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Tutaj mamy pierwszy kurs Andersa i jedziemy na Mazowiecką.
Halo? Halo?
Dzień dobry, z tej strony kierowca Ubera. Ja mam stać na postoju taksi, czy tam gdzieś na przystanku? Bo...
To gdzie pani chce, jak znajdę panią?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Musi mi pan trochę pomóc.
Teraz jest chyba okej, chyba mieli czerwone. To w sumie jest dobry czas.
Dobrze, no to dzięki.
Dziękuję bardzo.
Miłego.
Wzajemnie miłego dnia.
Oki, zakończone. I od razu mam kursik. O, znowu pan Paweł. Proszę Państwa, pan Paweł będzie skakał. Jest wysoko. Ej, ogólnie to Wam powiem, że ostatnio miałam taką sytuację, że no rozmawiałam sobie z takim panem, innym taksówkarzem i on miał e, napisane na aucie driver speak English czy coś takiego. No i się pytam, co mu to w ogóle daje. A on mówi, że no daje mu to dość wiele, bo w połączeniu z tym, że ma tą naklejkę i jeszcze rozmawia z pasażerami po angielsku, którzy są y, obcokrajowcami, no to on bardzo często działa też jako przewodnik, czyli umawia się na te wszystkie Auschwitze, do Wieliczki wozi ich i jest takim dedykowanym kierowcą, co się przyczynia na wysokie zarobki i napiwki. No i poczułam taką zazdrość trochę, bo no jeżeli chodzi o mnie, no to ja jestem dużo młodsza od niego, a mój angielski jest jaki jest, byliście nieraz świadkami. No, strasznie to jest u mnie zaniedbane. I postanowiłam, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie tym rokiem, w którym y, dam z siebie wszystko, żeby chociaż, no żeby o kilka leveli podnieść ten angielski, żeby się móc dogadywać z tymi ludźmi w stopniu komunikatywnym.
Dzień dobry.
Dzień dobry! I będzie na Podzamczu.
Tak jest.
Pani, ja bym mu do końca nie ufał, no ale musi pani jechać.
Zamknąć oczy i do przodu.
Eee!
Spokojnie, do przodu. Na prostych kołach. Weź te palce, bo ci pani paznokcie zrobi.
Niech pani zobaczy, kto tu wychodzi. Andrzej, ty młody, młody.
Nie wpadam tam?
Nie, spokojnie.
Żał, żałuj, że nie
Dobra, dziękuję bardzo za pomoc. <laughs> Dziękuję pięknie, miłego dnia.
Dziękuję.
Dobrze. Czekam pod apteką Ziko.
Nowa wiadomość od Joanna, czekam pod apteką Ziko.
Dobra. Dobra, to jest taki kruciaczek z panią Joanną. Pani Joanna, aha, bo pani jest pod Ziko, ale w sumie tu na lokalizacji jest, że jest. Powiem Wam, że w tym sezonie bardzo chciałabym podszlifować ten angielski, żeby rozmawiać w stopniu komunikatywnym, żeby się też dogadywać na takie wycieczki, jak przyjadą turyści. Wydaje mi się, że plusów jest naprawdę nieskończona ilość, a minusy? No w zasadzie tylko poświęcenie czasu teraz. Dlatego uważam, że warto. Trzymajcie za mnie mocno kciuki, żeby mi się udało w tym roku ogarnąć ten angielski. Wiążę z tym duże nadzieje, że mi się uda. Już właśnie coś tam zaczęłam działać, się uczyć i już nie będę mieć takiej blokady, że jak ktoś zacznie do mnie gadać how are you po angielsku, takie o Boże, nie dlaczego? <laughs> Chociaż nie dlatego, że mi się nie chce gadać, bo ja uwielbiam rozmawiać z ludźmi i właśnie strasznie mi to przeszkadza, jak chcę coś powiedzieć, nie? I mam co chcę powiedzieć i, e, e, i tak myślę nad słowami, I koniec końców spuszczam głowę, rezygnuję. Sorry, I can't. <laughs> Zmienimy to, kochani, zmienimy to, trzymajcie kciuki. Ja w to wierzę. Gdzie apteka jest Ziko? O, tu jest Ziko. Ja czasami tak mówię, jak się ktoś pyta, ile jest do zapłacenia, a dziesięć Ziko, nie? Mam taki język trochę młodzieżowy, znaczy młodzieżowy, milenialsowy, bo teraz to nie wiem, czy współczesna młodzież zna takie słówka, raczej sigma, sigma i jakieś takie skibidi. <laughs> Tak szczerze to ja nie wiem, co to słowo znaczy za bardzo. Dzień dobry!
Dzień dobry. Magdalena? Teraz Joanna.
Joanna, tak. I na Chopina. No to dobrze.
Tak, to szybko.
Mhm.
No, no to szybko pani zjechała. <laughs> Dziękuję nawzajem.
Dziękuję bardzo, miłego dnia. Dobrze, tu już zakończony. Stanę sobie tutaj, trochę na wjeździe, ale jak coś to wyjadę. No problem. I już mi się udało zrobić trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt. Pani Swietłana. Eee, mordo, dobra, leć. Jedzie, nie jedzie? Biedne sprzęgło. Ale dobra, kto nigdy nie palił sprzęgła, niech pierwszy rzuci kamieniem. <laughs> I coś czuję, że rzucą sami mężczyźni, że tylko kobiety my palimy. Tu mamy dział informatyki na A G H. W ogóle się ostatnio dowiedziałam od mojego friendsioła Jokeroła, że nie mówi się na programistę informatyk, a od mojego innego friendsioła Antoniego, że nie mówi się na wędkarza rybak. Bo on coś tam właśnie gadał, że ma wędkę, o, jesteś rybakiem. I on właśnie mówi, że tak się nie mówi. <laughs> Że to jest podobno obraza. Dzień dobry. I będzie na Grzegórzecką.
Tak.
Bo to jest pani aplikacja?
Tak.
Bo nie ma tam pani numerka wpisanego. I jeżeli pani chce pod konkretny adres jechać...
A teraz ja popatrzę.
A, tak?
Tak, tak, teraz, teraz popatrzę.
Ta, tam jedziemy, tam jest dobrze ustawione. Albo ewentualnie może pani dać opcję dodaj lub zmień i tam wpisać numerek.
Mhm.
Jak tam w porządku, zgadza się ten adres? Znaczy tam, y, gdzie to jest zrzutowana ta mapa.
E, tam obok, po, po prostu.
O!
Zaktualizowano miejsce docelowe.
Y, Grzegórzecka sześćdziesiąt siedem C.
Tak, tak.
Dobrze, no to już wszystko jest okej.
To to trochę.
Mhm. Dobrze, tutaj pani Swietłana odstawiona i mam już kolejny kurs. Pani Natalia i lecimy.
Dzień dobry, Natalia.
Dzień dobry, tak, tak. I będzie do premiera.
E, tak, tak.
Dobrze, Premier Kraków Hotel, punkt docelowy i od razu złapałam panią Karolinę na komforcie, jedziemy na Rakowicką i to będzie mój ostatni kurs przed lekcją śpiewu. O, i w ogóle tam, po prawej stronie, na Radzikowskiego, jest kebab, który moim i Mateusza zdaniem jest jednym z lepszych kebabów. E, nazywa się kebab ło-, łoś? Łoś kebab? Coś takiego, coś z łosiem związanego w takiej budce. I bardzo dobre jest tam mięso, naprawdę pyszne, pyszne suróweczki, jakaś tam kiszonka. Nie próbowałam tej kiszonki, ale w sumie próbowałam w Lublinie i była bardzo dobra, więc tutaj też kiedyś muszę przyjechać. Znaczy to się, to się chyba kiszonka nie nazywa, tylko jakieś kimchi czy coś takiego. No ale tak poza tym mięsko i suróweczki petarda. Mogę Wam szczerze polecić. Dzień dobry. E,
Karolina na Rakowicką.
tak jest, dobrze.
Oj, trochę nam się zrobił problem.
No, tu jest niestety.
<laughs>
A jeszcze jak się wybuduje ten drugi blok obok.
Dobrze, odstawiona pani Karolina i teraz wyłączam aplikację, jadę do mojej szkoły śpiewu. W sumie zrobiłam siedemdziesiąt osiem złotych, jeżdżę od dziewiątej w dwie godziny, no to niecałe cztery dychy na godzinę. Dobra kochani, ja już zaparkowałam, idę na moje lekcje śpiewu i widzimy się za około godzinę. Ja już jestem po zajęciach, pośpiewałam, poćwiczyłam, a teraz czas na lekcję angielskiego. I wiecie co? Nie muszę nigdzie jechać, ponieważ jakiś czas temu podjęłam współpracę z firmą Tutlo, która oferuje naukę języka angielskiego z nauczycielem online za pomocą ich strony internetowej bądź aplikacji. Ja już mam za sobą dwie lekcje, to będzie moja trzecia i na razie mam za sobą lekcje z ludźmi, którzy też mówią po polsku, żeby się jeszcze wspomóc, ale docelowo chciałabym mieć z takim stricte native speakerem, który mówi tylko po angielsku, no ale powolutku. I pokażę Wam teraz, jakie te lekcje są fajne, zwłaszcza dla osób, które są ciągle w ruchu, tak jak ja. Wchodzimy sobie na aplikację Tutlo i zobaczcie, tutaj mamy dostępnych nauczycieli. A, dobra, bierzemy pana Pawła.
Hello, I am Paweł, what's your name?
Uh, my name is Ewelina.
Okay, and how are you today?
Um, good. I'm, I was in, uh, in sing lessons and I am in my car, so <laughs>
Tylko e, nie I am was, bo chyba tak, tak było.
uh, yes.
E, I was, tak? I was e, at my singing lessons. No to dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. No dobrze, jak mogliście usłyszeć, no to dużo nauki przede mną, ale myślę, że warto. Daję sobie na to czas i przestrzeń, zwłaszcza w tym roku. I mam dla Was coś ekstra, bo trzy pierwsze zajęcia z Tutlo za darmo. Wystarczy, że zarejestrujecie się z linku w opisie i pamiętajcie, żeby wpisać mój kod ewelka, z którym możecie uzyskać aż do pięciuset złotych rabatów w zależności od kursu, który wybierzecie. I możecie się uczyć z każdego miejsca, możecie się uczyć przed komputerem, w aucie, tak jak ja, wszędzie. Zaraz się zacznie szczyt popołudniowy. Efektywnie spędziłam tą przerwę i mogę się odpalać. No dobra, lecimy. Trochę mi się pićku chce. Ostatnio zastanawiałam się, skąd u mnie ten lęk w mówieniu po angielsku. No i powiem Wam, że troszkę chyba też tutaj nauczyciele zawinili w szkołach. Aczkolwiek no nie chcę też tak ich obrażać czy coś, ale w sumie miałam kilku takich, którzy tak kompletnie mieli wywalone na ten angielski sobie, nie wiem, pani opowiadała o swoim życiu prywatnym po polsku, albo pan, który sobie e, robił joke'i z chłopakami z pierwszej ławki i dzwonili po swoich znajomych, pamiętam totalnie, on miał wywalone. I w sumie jak tak sobie pomyślę, to tylko w podstawówce miałam naprawdę takiego fajnego pana, który przykładał się i dużo nas nauczył. Byłam w sumie w klasie angielskiej od cztery do sześć. No i wiecie, i często też na memach się śmieją z tych nauczycieli, że nie wiem, nauczycielki szybko w ciąży y, zachodzą i odchodzą z tego angielskiego. I w zasadzie No ten poziom jest jaki jest i tak sobie pomyślałam, że może to chodzi o to, że nauczyciele mało zarabiają i zarobią sobie trzy razy tyle na korepetycjach na przykład i im się po prostu nie chce. Dajcie znać, jakie wy macie wspomnienia w tym temacie i czy podzielacie taką opinię. <laughs> A ja już tutaj jadę po panią Julię, to będzie trochę długi kurs. No i odezwę się tam za te pół godziny.
Dzień dobry.
Dzień dobry! Jedziemy na Żaglową.
Dokładnie.
Taki długi kurs. Dobra, tutaj już ukończone i od razu dostałam komforta i mam w ogóle teraz dodatkowe miejsce docelowe z Ubera, ale dostałam panią Ilię, komforcik i jedziemy na Rzeźniczą. Są trochę korki, ale ja spróbuję zawrócić i sobie pojechać tędy, a nie tu naokoło. Tylko nie wiem, czy to mi się uda, bo jest trochę wąsko. Patrzcie, jak tu wygląda wszystko. Jaki pierdzielnik. Tam są bagry w ogóle. Nie bagry, przepraszam, tam jest, tam jest Zalew Nowohucki. Ale jak tu skończą, to będzie pięknie. Ciekawe, kiedy skończą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A ja chyba pani widziałem na TikToku.
No, tak, nagrywam czasem. Okej, tu był przejazd za gotówę. O nie, a ja muszę teraz stąd wyjechać. No dobrze, tu sobie zgarnęłam kursik z panią Anastasią. Boże, ale oślepia mnie słońce. Ale spoko, widzę wszystko. No i tu wjeżdżamy w takie osiedle. Takie fajne, ono jest takie ukryte. Jest na Kazimierzu, ale jest takie, wiecie, że tu, tutaj, no, żeby dojść, to trzeba wejść głęboko w to osiedle i w sumie mi się bardzo podoba. Tam jest Kazimierz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Następny Pani Magdalena na Komorowskiego dwanaście. No i tak się reprezentuje przejezdna ulica Włóczków. Tutaj w lewo mamy skręt na Zwierzyniecką do centrum, do rynku, a na prawo tu na Księcia Józefa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Większy ruch teraz jest.
E, tak, no godziny szczytu się zbliżają.
Chyba pani tak. No, ostatnio trochę jeździmy taksówkami, pierwszy raz jedziemy z panią.
O, w sensie, że z kobietą?
Zazwyczaj pan, tak, z kobietą, z pan, tak, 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 zazwyczaj to panowie.
Aha, <laughs> okej. No to fajnie.
Tak, miło, miło. Chociaż kiedyś chciałam zamówić, wracałam wieczorem, jest dla kobiety, tak, też taka opcja.
Tak jest. Mhm.
No to powiem, że musiałam zrezygnować, bo cały czas mi odrzucało.
Nie było. No, bo jeszcze mało jest tych kobiet, no. Dobra, czy wy widzicie, co tu jest? Mnożniczek na tym Uberze. Może coś mi wpadnie stąd. A na tą chwilę mam zarobione sto czterdzieści trzy złote i czternaście groszy. No pani mówiła, że tu się szlaban nie zamyka, bo zawsze jak ktoś prosi, żebym wjechała, no to się pytam, no nie? Chociaż nie powiem, że w mojej kilkuletniej karierze parę razy zostałam zrobiona w bambuko. Moda vintage, staroczesne i nie tylko, komis. Mhm. Ale lubię takie sklepiki, są takie klimatyczne.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już jestem.
Jasne. Dobrze, i będzie na Frycza.
Tak.
Co na studia?
Tak, dokładnie.
I dobra jest ta uczelnia?
Bo no powiem pani tak, że chyba zależy od kierunku. Bo ja jestem na kosmetologii i ja jestem bardzo zachwycona, ale może też tym, że to było m- moje marzenie od małego.
O. Mhm. No i jakby jak się chce i w ogóle to też inaczej.
Ale no i mi się bardzo chce uczyć. Wiadomo, ciężko jest trochę z niektórymi przedmiotami, natomiast mi się bardzo chce uczyć, bardzo mi się podoba i przede wszystkim jest dużo zajęć praktycznych, ciekawych, gdzie ta praktyka w tym zawodzie jest najważniejsza.
Pewnie. No to trzymam kciuki za wszystko.
Bardzo dziękuję. Ba- bardzo w ogóle jest pani pozytywna i sympatyczna.
Dzięki wielkie. O, dziękuję. <laughs> Do widzenia.
Miłego dnia.
Miłego dnia. Ale dostałam komplemento. Dobrze. Także, drogie panie, jeżeli kto, któraś z Was by chciała studiować w Krakowie kosmetologię, no to tutaj polecajka od mojej pasażerki, że warto uniwersytet na Fryczu. No dobrze, i kursik z panią, panem Jewenia. Tipo, w ogóle pytanko do kolegów z branży przewozowej. Powiedzcie mi, na przestrzeni lat Fiat Tipo, kiedyś co druga, co drugi Uber to był Tipo. Teraz tych Tipo już w ogóle nie ma. Zauważyliście też to? O Boże, pani ma pani nic, świąteczkowe z żabki. Ale dzisiaj w sumie nic nie jadłam, powiem wam szczerze, jest siedemnasta prawie. Chociaż podobno dobrze się jest tak czasem przegłodzić. I mentalnie. Człowiek docenia to, co ma. <laughs> Mateusz jakiś pyszny obiadek dla nas robi. Totalnie nie wiem, co przygotował. Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś pysznego.
One eternity later.
Najadłaś się, świnko?
Powiem wam, że tak nie lubię za bardzo tej zawrotki. Jak jest gęsto, bo widzę, że nie jest tu gęsto, bo tu tak w sumie średnio widać. Ma się taki kawałek martwego punktu. Aha, to tylko to. A ktoś tam się zgłosi? Tak. A ta osoba, która tu zamówiła, to jest jej. No dobra. Okej, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. No dobra, niech będzie. Chociaż muszę wam się przyznać, już tu kiedyś mówiłam, że to jest jeden z moich ulubionych typów pasażerów. <laughs> Jeżeli ktoś faktycznie odbierze tą torbę, zobaczymy, będziecie moimi świadkami. I tutaj korzystamy z zawrotki. O, w ogóle po lewej stronie była plaza. A tu stąd mam Go F G. I tutaj jesteśmy na Stella Sawickiego, no i moi przyjaciele, noga z gazu zawsze, siedemdziesiątka tutaj jest. Policja lubi stać, co prawda już na Waze'ie bym miała pewnie informację, no bo jak wiemy, na Waze'ie sobie można to zaznaczać, a że bardzo dużo kierowców jeździ na Waze'ie, no to te dane są bardzo rzeczywiste. Rzadko kiedy ja zaznaczam pierwsza, aczkolwiek zdarza mi się, no ale wiecie, noga z gazu, lepiej. Dobra, tutaj w sumie zadzwonię.
Halo?
Dzień dobry, z tej strony kierowca Ubera. Tam pani śledzi sobie mój przejazd?
Tak.
Dobra.
Pokazujemy siedemnasta szesnaście, tak.
No to dobra, no to okej, no to, no to, no to spotkamy się zaraz.
Okej, dobry, dzięki.
Dzięki. Podjeżdżam. O, tu jakiś pan stoi. Nie, to nie do mnie. Czy do mnie?
Dzień dobry. Pan to odebrania?
Tak, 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 tak.
Ym, proszę. Tak, tak, chwila. No nie, tylko to. Dobra, dzięki, do widzenia. I ostatni kurs ukończony. Dobra, kochani, siedemnasta dwadzieścia pięć, ja już lecę do domu. Jeżeli chodzi o podsumowanie, to udało mi się zarobić sto osiemdziesiąt osiem złotych w pięć godzin, e, co nam daje, e, no niecałe czterdzieści złotych za godzinę. A jeżeli chodzi o kilometry, to zrobiłam ich dziewięćdziesiąt osiem, co daje prawie dwa złote za kilometr. Czy to dużo? No wiecie jak jest, zima, martwy okres, no do tej Wielkanocy no to trzeba jakoś wytrzymać. Na dzisiaj to tyle, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, najlepiej po angielsku, żeby dołożyć mi takiej wartościowej pracy, a jeżeli nie macie co napisać, to napiszcie po prostu Ewelka Angielka dla zasięgów. Życzę Wam udanego tygodnia, do następnego vloga, cześć!